Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę kilka zagrań scalpingowych na spółce GNW. Jest ona w mocnym trendzie spadkowym w dniu dzisiejszym. Wszystkie pozycje natomiast, które brałem, są tutaj pozycjami odwrotnymi, czyli longami. Czekałem tutaj na szybkie, takie dynamiczne odbicia, na których brałem longa i od razu wychodziłem. I tutaj przygotowuję się do wzięcia pierwszej pozycji długiej. Z 33 wziąłem longa i widzimy szybki tutaj ruch, wyjście między 46 49, czyli kilkanaście centów zysku wielkością 1600 akcji zrealizowane. No i czekam na kolejny tutaj ruch spadkowy. Widać, że cały czas ofery spychają, po czym następuje ich wypełnienie i odbicie. Tak jak przed chwilą, z 27 do 34. I ponownie widzę narastające tutaj zlecenia po stronie ofer, które spychają kurs coraz niżej. I ponownie z 13 long i szybkie wyjście po 17. Również pozycja długa z 0,4. W tym wypadku tutaj zrealizowałem małą stratę. Jednak myślałem, że poziom 0,0 zostanie przebity, jednak po chwili zdecydowałem jeszcze raz z 0,2 wziąć longa i wyjście po 11. Czyli wcześniej 4-centowa strata, a po chwili 9 centów zysku wzięte, więc szybko odrobione. No i tu ponownie 9,6 long i wyjście między 0,8 a 11. I ponownie long 25. Tak, w tym wypadku nie widzę tutaj już takiej szybkiego wybierania zleceń po stronie ofer. Dlatego mam tutaj założenie ewentualnie do 5 centów, że jestem w stanie zamknąć pozycję, ale jeszcze chwilę czekam. No i widzę, że tutaj powolutku niby kurs stara się podbić, ale nie jest to już takie szybkie, dlatego też zrealizowałem tutaj jednocentowy zysk. No i ponownie wejście z 0,9.
I realizacja zysku po 14. Tak już widzę, im dalej w sesję brniemy, tym te odbicia są mniej dynamiczne. Nie są już takie na powiedzmy kilkanaście centów, raczej 3, 4, 5. O, tu chyba akurat jedyne wejście, które wziąłem na shorta z 9750. No i widzimy coraz większe ofery, które spychają kurs niżej. No i tutaj realizuję 8 centów na tej pozycji i po chwili biorę od razu longa, na którym też realizuję tutaj 3 centy ruchu. Także jak widać, zagrania, które przedstawiłem, one dotyczyły tylko pierwszych 15 minut, tak naprawdę na tej spółce przez blisko pierwszą godzinę grałem. Realizacja zysków na poziomie od kilku do kilkunastu centów, cały czas grałem tą samą wielkością akcji. Tutaj w pierwsze te 15 minut zysk około 1200 dolarów, więc bardzo szybka, ale skuteczna strategia. Tym bardziej, że nie musimy tutaj mieć zasad typu grajmy z trendem. Można grać również przeciwko trendowi i robić to bardzo skutecznie. Trzeba natomiast być bardzo szybkim i błyskawicznie reagować na to, co dzieje się na spółce. Do usłyszenia wkrótce.